Kochani, zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. Ja sam nie wierzę. Ciotka tu siedzi, a tam kto siedzi? W oknie? Maciek siedzi. Siedzi i ogląda. To numer. Oj, kapcie mi skrzypią, bo się kąpałem pod prysznicem. Mokre są. Maciulek, co robisz? Moment, na moment, nie? Bo tego, rozmawiacie, ja nie chcę, żeby było słychać. Maciuś, co robisz, kiciulku? Patrzysz i co widać? Maciuś, co widać przez okno u ciebie? Powiedz, co tam widać? Nie boisz się, że spadniesz? Co? Nie boisz się? Maciulek, to jest niebezpiecznie tak siedzieć. Już raz spadłeś. Tak, Maciuś się już raz spadł. Z okna, właśnie z takiej wysokości. O, teraz ciotka zaczną się kłócić i któreś spadnie. No. Ciotka, nie wchodź tam. Tam Maciuś siedzi. Słyszysz? Maciulek siedzi tam. No. No, ciotka zazdrościła Maćkowi i proszę. Dwa koty siedzą, jeden przodem, drugi tyłem. A co tu widać, Maciuś? Powiedz mi, co tu widać? Muszę zobaczyć. Co tu widać? O, to widać. Proszę. Jest co oglądać. Ciotka, chodź tu. Chodź tu. Nie bądź taka odważna, bo polecisz. O, o, o. O, jak zagląda. A Maciuś gdzie jest? A Maciuś poszedł do pokoju. Do pokoju poszedł, na szamkę. Poszedł coś zjeść. Czyżyki już latają. Już powoli się robi ciemnawo. Nie, ciotka? A ja się wybieram teraz do Gai, zanieść jej wodę do picia i Feliksy od pani Danusi. Pani Danusia przysłała Feliksy. 3 paczki po 44 sztuki, to jest 4 razy 3 razy 4 120 i 3 razy 4 12, czyli 132 sztuki.
132 sztuki. Paczka prawie 14 kilo. Pani Danusiu, dziękujemy. Bóg zapłać. Jest to największa dostawa jednorazowa Feliksa. Do tej pory były po dwie paczki, 2 razy po 44, czyli 88, a teraz jest 3 razy po 44. No, Krakusy się postawili, przebili. No i co? Maciusia nie ma tutaj. Maciuś w pokoju. Idziesz, wesoła ciotka, do Gai? Ze mną, jako gwardia przyboczna? Chodź. Tak, mamy 5 czerwca 2019 roku.